Witam Was bardzo serdecznie. Czytanie, prognoza na miłość dla wszystkich spod znaku Skorpiona. Czerwiec 2020. Skorpion, czerwiec 2020, miłość, uczucia. Tutaj mamy tak. Dla jednych <clears throat> to będzie powrót, spotkanie kogoś z przeszłości. Możliwe, że w przeszłości łączyły Was jakieś albo interesy, albo sprawy finansowe, zawodowe. Coś, co w przeszłości bardzo wolno się rozwijało. <clears throat> Możliwe, że dla jednych skończyło się zanim się tak naprawdę zaczęło. Dla innych możliwe, że dziecko też tutaj odegrało jakąś rolę. Dzieci, rodzina. To już musicie dopasować sobie do swojej sytuacji. Dla jeszcze innych tutaj pojawia się energia mojego ulubionego króla, króla Pentakli. To nie jest człowiek, który będzie Was zapewniał o uczuciach, mówił, że kocha, tworzył jakieś romantyczne <clears throat> sytuacje. Nie, to jest ktoś, na kim można polegać. Osoba, która działaniem pokaże Wam, że zależy mu na Was. I obojętnie, którą historię tutaj przedstawiłam, to dosyć szybko się zadzieje. I spotkanie tego mężczyzny, i powrót tego człowieka z przeszłości.
Teraz przedstawię Wam 10 historii i mam nadzieję, że w którejś odnajdziecie siebie. Pamiętajcie, że to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Ok. Mam tutaj jakiś związek, relację, gdzie mężczyzna ma problemy z wyrażaniem uczuć. Możliwe, że jeżeli jesteś w takiej sytuacji, w takiej relacji i czujesz, że ten człowiek nic po prostu od siebie nie daje, pomyśl, że może jest mu trudno wyrazić to, co czuje. Jeżeli masz taką sytuację, jaka jest rada? On sam też czuje, że to jest problem dla niego. Jaka jest rada? Pytaj, po prostu pytaj. A jeszcze jedna karta się wyciągnęła. I pozwól, aby czas pokazał Ci, jak wygląda sytuacja naprawdę. Może z czasem on się otworzy. W jakimś związku kobieta czuje, że jest jeszcze jedna kobieta. Jest jakaś rywalka. I tutaj ten czerwiec przyniesie rozmowy właśnie na ten temat. Trudno mi powiedzieć, czy jest faktycznie, czy to są tylko lęki, bo tutaj pojawia mi się karta strachu przed zranieniem. Więc może to jest tylko lęk.
A jeżeli nie, to będziesz próbowała tę sytuację rozwiązać w jakiś sposób w tym czerwcu. Jaka jest rada dla Ciebie? Wycisz się. Najpierw odnajdź siebie w sobie, swoje cele, pragnienia, a potem spróbuj skonfrontować się z partnerem. Ale najpierw się wycisz. To jest rada od kart dla Ciebie. Tutaj mam związek, który romans, który tak jakby powoli przechodził na inne etapy. Z tym, że w tej relacji najpierw był seks, potem powoli zaufanie, przywiązanie, otwieracie się na siebie bardzo powoli. Jaka jest rada tutaj dla Ciebie, jeżeli masz taką sytuację? Uwierz w to, że to ma sens. Taka rada. Uwierz. Ktoś rozstał się z partnerem. Tutaj ogromne zranienie. I tutaj mamy sytuację, że to jest jakaś relacja albo karmiczna, albo bratnie dusze, coś takiego. Jest zranienie. Jaka jest rada dla Ciebie, jeżeli tak się czujesz, jeżeli jesteś w takiej sytuacji? Jeszcze raz wszystko przemyśl, jeszcze raz zastanów się nad tym wszystkim, co było między Wami. Może znajdziesz rozwiązanie problemu, może z innej strony powinnaś spojrzeć na to, co między Wami było, jak było. Może to rozjaśni Ci sytuację, dlaczego się rozstaliście, co tak naprawdę się stało, że doszło do tej decyzji o rozstaniu. Może nie wiesz dlaczego. Och, tutaj mamy przepięknie. Ktoś poznał swojego partnera takiego na całe życie. Jest na razie początek, ale tutaj mi wychodzi, że będzie i rodzina, i to jest partner, przeznaczeniowy partner. Jeżeli kogoś poznałaś i czujesz, że jest Ci bardzo bliski już od samego początku i oboje nadajecie na takich samych falach, patrzycie w tym samym kierunku, Dokładnie. Patrz na znaki. Będziesz wiedział sam, że to jest właśnie ta osoba. Jakiś związek został tutaj nadszarpnięty. Pojawiły się problemy, bo ktoś nie był do końca uczciwy. Coś zataił, coś się wydarzyło, mleko się wylało. I już wiemy i jest między wami zmiana. Zmiana, była miłość i nagle już taka jest niepewność. Tutaj jest pokazana karta, żeby uzbroić się w cierpliwość, <clears throat> zanim podejmie się jakieś decyzje. A co radzą karty? Jaka jest rada dla Ciebie? Że to jest właściwy czas. Właściwy czas. Trudno mi powiedzieć, na co właściwy czas, bo odpowiedzi mogą być dwie. Jeżeli byłeś zraniony, no to odpowiedni czas, żeby zakończyć związek. Drugie, może właściwy czas, żeby wszystko wyjaśnić. Czas, najbliższy czas pokaże, bo to jest właśnie ten właściwy czas, żeby uzdrowić sytuację dla siebie, tak? Żeby dla ciebie było dobrze. Tutaj mam jakiś problem był ze spotkaniem, albo ktoś odwołał spotkanie, miało być i zostało odwołane. Nie wiesz dlaczego, czujesz się niepewnie. Jeżeli masz taką sytuację, co karty radzą? Wierz w siebie. Tutaj jest rada, żeby uwierzyć w siebie, bo pewnie niekoniecznie wina jest po Twojej stronie, nie chodzi tak o Ciebie, może partner miał jakieś inne ważne sprawy i to się wyjaśni. Na razie jest tajemnica. Coś powinno tutaj się wyklarować. Będziesz wiedziała, na czym stoisz.
Był związek oparty na przyjaźni, na wzajemnym zrozumieniu, poszanowaniu drugiego człowieka, ale doszło do oddalenia się, do rozłąki. Zobaczymy, jaka tutaj dla Ciebie jest rada. Zostaw to, pozwól, żeby czas sam za Ciebie zadecydował. Nic nie rób. Tak radzą karty. Czas albo druga strona. Ktoś czekał na wiadomości, te wiadomości przynosi czerwiec. Bardzo energetyczne, bardzo pozytywne wiadomości na temat związku. Deklaracje. I jaka tutaj jest rada? Że ta podróż się zaczyna. Oczywiście to jest metafora. Te właściwe, ja tutaj mam nawet kartę ślubu, to właściwe, to będzie się rozwijało, ale <clears throat> za rok będziecie już razem i możliwe, że to będzie już ślub, związek na przyszłość. Od dzisiaj za rok. Pięknie. Życzę Wam, aby ten miesiąc był udany, szczęśliwy i pełen ciepła. Do następnego razu. Pozdrawiam Was serdecznie.